Spokojnie. Dzień dobry panu, szacunek. Nie, nie mogło pana zabraknąć.
No, ale zawsze w roku jest.
A wiecie, kto to jest? Nie wiecie. To jest, to jest syn, tak? Syn tego pana, który tutaj był dowódcą. Który od...
Ja również.
Cześć.
Będzie, będzie.
No i dobrze. Proszę siedzieć. Jeszcze nie trzeba.
No, zaraz się zaczynać.
No dobrze.
Uroczystością.
Aha, wiem. No dobrze, nie, no to możemy stać. O nie, tak. No to tak, tak, no to.
O, ja też tam jestem, ale tu jestem.
No tak, no bo to jest Solidarność.
Tak,
no, no właśnie.
Ale proszę sobie tam, może pan spokojnie tam usiąść. Jak będzie można, to będą siadać, to proszę bardzo.
Sam będę siedział.
Ale proszę się nie wstydzić, ma pan prawo.
Jak, jak, jak jeden siedzi, to, to tak.
No wiem, trochę dziwnie, nie?
No dziwne, bo wszyscy stoją, a ja on siedzi.
Ale można tam sobie...
No.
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 No, raz, że łódź, po drugie, no to też historia, jak starsi nie przyjdą, no to
Ja
Nie, dziękujemy. Ja lubię stać.
To teraz Mahomet do góry idzie.
Dzień dobry.
Siadaj się tam chcesz.
Pierwszym.
Z przodu, z tyłu.
No ty. Gdzie on jest pochowany? Dobrze. Na dołach, na dołach. Na dołach. Tu po prawej stronie. Nie, ja sobie postoję, ja nie jestem najmłodsza, nie tam. Nie, nie, nie. Tak, tam dziękujemy.
Młodzież niech siada.
No są miejsca wolne. Dopiero żeśmy wstały, nie? To trzeba
Witam.
Bo oni tam stanęli.
O kurde.
Dobrze. Nie, no to...
Lepiej nie siedzieć.
Tylko tyle, że tu jest
Organizatorzy proszą, można jeździć miejsca. Miejsca siedzące są wolne, bardzo proszę.
Bardzo prosimy, żeby pan usiadł. I pan też. I pan też. Dobrze, spokojnie.
Dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę akcji odbicia więźniów Armii Krajowej z więzienia U B. Uroczystość odbywa się przy ulicy Gdańskiej sześć, przed budynkiem, w którym niegdyś urzędowali oprawcy. Witamy serdecznie przedstawicieli władz miasta i powiatu, prezydenta Pabianic, pana Grzegorza Mackiewicza, zastępcę prezydenta Pabianic, pana Dawida Zakrzewskiego, zastępcę naczelnika Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu, pana Marcina Jaworskiego, członka Zarządu Powiatu Pabianickiego, panią Paulinę Rzetelską oraz przedstawicielkę Oddziałowego Biura Edukacji Instytutu Pamięci Narodowej, panią Marzenę Kumosińską. Witamy kom- kombatantów wojennych oraz rodziny uczestników tej akcji. Uroczystość przygotował Zespół Szkół numer trzy imienia Legionistów Miasta Pabianic wraz ze Szkołą Podstawową numer piętnaście. Uroczystość uświetni obecność pocztów sztandarowych szkół oraz pocztu Armii Krajowej.
Chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę na miejsce, w którym się znajdujemy. Przy ulicy Gdańskiej w Pabianicach, na tym budynku, który znajduje się tuż za mną, wisi pamiątkowa tablica z akcji uwolnienia więźniów z więzienia Urzędu Bezpieczeństwa. Tablicę ufundował Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Koło w Pabianicach i Koło w Łasku. Generał Aleksander Arkuszyński-Maj czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wygłosił przemówienie podczas uroczystości, na której została ona odsłonięta. Od tego momentu minęło już dwadzieścia siedem lat. Tablica informuje, że w gmachu urzędu urzędowali oprawcy.
Chcielibyśmy przypomnieć kilka faktów związanych z tamtymi wydarzeniami. Jest to przede wszystkim fragment historii wspaniałego człowieka, jakim był Aleksander Arkuszyński. Gdy został zapytany, czy zrobiłby to wszystko jeszcze raz, odpowiedział bez namysłu, że tak. Był to człowiek, który nie bał się stanąć twarzą w twarz z wrogiem po to, żeby ratować ludzkie życie. Aleksander Arkuszyński był człowiekiem skromnym, cieszył się wśród ludzi szacunkiem i poważaniem. Był generałem brygady Wojska Polskiego, można też rozpoznać go pod pseudonimem Maj. Uczęszczał do szkoły powszechnej w Dąbrowie, a następnie do Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego w Piotrkowie Trybunalskim. Po ukończeniu szkoły średniej oraz po odebraniu świadectwa dojrzałości został powołany na dywizyjny kurs podchorążych rezerwy osiemnastego Pułku Piechoty w Skierniewicach. Kurs ukończył w stopniu podchorążego.
Powiedzmy więcej o tej znamienitej postaci, która zapisała się na stronach historii naszego miasta. Aleksander Arkuszyński urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Dąbrowie nad Czarną, a zmarł w Ksawerowie w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat w dwa tysiące szesnastym roku. Był dowódcą pułku piechoty i walczył w kampanii wrześniowej. Został wzięty do niewoli niemieckiej, z której po ciężkich trudach udało mu się uciec, dzięki czemu wrócił do domu. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był dowódcą drużyny w walkach pod Warszawą. Wtedy jego armia została rozbita przez niemieckie wojska. Został on dowódcą oddziału partyzanckiego o nazwie Zryw. Namówił do tego Maja jego kolega Adam Trybus, zwany Gajem. Dowiedział się on wówczas o uwięzionych więźniach w pabianickim więzieniu. Aresztowano w tym czasie wielu ludzi, żołnierzy A K.
Maj prowadził dalej walki na terenie obwodu Łask.
I w Inspektoracie Łódź. Działalność jego grupy skupiała się głównie na obronie społeczeństwa. Największym osiągnięciem tej armii było to, czego dokonali w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dziesiątego czerwca. Właśnie ta data zapadła w jego pamięci, ponieważ rozbił on siedzibę i więzienie U B przy ulicy Gdańskiej w Pabianicach. W więzieniu wówczas przebywało dziesięciu byłych żołnierzy A K oraz więźniów politycznych. Torturowano ich, bito i poniżano.
Żołnierze pod dowództwem Arkuszyńskiego przygotowali zasadzkę i podstępem dostali się do więzienia. Do całej akcji zostały wykorzystane dwa samochody. Maj współpracując pseudonim Gajda. Na miejsce podjechały dwie ciężarówki. Pierwsza z Gajdą, a druga z Majem. Pod pretekstem przewiezienia rannego żołnierza obezwładnili wartownika z zaskoczenia, dzięki czemu udało im się dostać do środka. Partyzanci Maja, czek- partyzanci Maja czekali w tyle i zabezpieczali swoich kolegów. Udało się uratować żołnierza A K. Akcja była tak precyzyjnie dopracowana i zaplanowana, że nie padł ani jeden strzał z broni.
Generał, generał powiedział wtedy: stanąłem przed nimi i oświadczyłem, że są wolni i mogą iść dokąd chcą. A jeśli któryś jest spalony, może wstąpić do oddziału, ale to jest ostateczność. Chęć wejścia w nasze szeregi wyraziło trzech uwolnionych.
Niedługo później Arkuszyński dostał się na studia w Łodzi. Jednak przed egzaminem końcowym, a był to koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, został aresztowany przez U B. Gnębiono go, poddano go śledztwu, brutalnie oskarżając o zlikwidowanie grupy sowieckich skoczków spadochronowych. Proces sądowy w tej sprawie odbył się dopiero po siedmiu latach od postawienia oskarżeń. W rezultacie został on uniewinniony i oczyszczony z fałszywych i kłamliwych zarzutów. Potwierdził to Sąd Najwyższy.
Po odsiadce w więzieniu Aleksander Arkuszyński wyszedł na wolność szóstego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Nadal był nękany przez U B, przez co był zmuszony przeprowadzić się i szukać zatrudnienia w innym mieście. Po paru latach wrócił do Łodzi i od tysiąc
Organizował uroczystości rocznicowe. Za działalność bojową został odznaczony Orderem Virtuti Militari oraz dwukrotnie Krzyżem Walecznym. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące ósmego roku został awansowany do stopnia generała brygady przez ówczesnego prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
W dwa tysiące trzynastym roku w uznaniu wybitnych zasług i pielęgnowaniu pamięci o najnowszej historii Polski za upowszechnianie wiedzy o działalności Polskiego Państwa Podziemnego prezydent Bronisław Komorowski odznaczył go Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski.
W dwa tysiące siedemnastym roku został laureatem Nagrody Honorowej Świadek Historii, przyznawanej przez Instytut Pamięci Narodowej. Jest honorowym obywatelem Pabianic, a także Piotrkowa Trybunalskiego.
Aleksander Arkuszyński, pseudonim Maj, napisał książkę Przeciw dwóm wrogom. Zmarł pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Pochowany został na cmentarzu na Dołach w Łodzi.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dla nas, młodych ludzi, to, to postać godna naśladowania. Człowiek, który jest wzorem patriotycznych cnót. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, to teraz jest najlepszy moment.
Jeśli ktoś z Państwa chce zabrać głos, to zapraszamy.
Państwa, no ja mam przygotowany, przygotowany tekst na, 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 na wystąpienie podczas uroczystości na zamku i, i to odczytam. Dotyczy to, dotyczy, to, dotyczy to będzie książki oczywiście wznowionej, jak i mojego ojca, właściwie jego, jego działalności, można powiedzieć, historycznej, tak bym krótko to ujął, na przestrzeni właściwie całego swojego życia. Natomiast co do dzisiejszej tutaj uroczystości, co roku się spotykamy, ja się bardzo z tego cieszę. Co roku tutaj jestem, zawsze tutaj są sympatycy, prawda, historii. Jest, jest koło Armii Krajowej z Pabianic, są pracownicy Urzędu Miasta, są, są wszyscy, którzy, których ta historia interesuje, jest, jest młodzież, co, co bardzo by cieszyło mojego ojca. Może tyle, ja, ja teraz nie jestem przygotowany nawet na wyższe wystąpienie i, i dziękuję bardzo, że, że tak licznie Państwo tutaj przybywacie i, i chcecie to, tą, tą akcję uczcić, że ta historia jest wiecznie żywa i, i coś, coś znaczy dla Polski. Dziękuję.
Ktoś jeszcze będzie zabierał głos? To zapraszamy do złożenia kwiatów.
Karolina, przesunę cię. Dzięki.
Myślałam, że bezpieczne buty.
W tym roku chyba Państwo się nie spodziewali, że będę się wypowiadać już w muzeum, ponieważ jest to osiemdziesiąta rocznica, więc te uroczystości też są większe i wyglądają inaczej niż zwykle, więc myślę, że dlatego tutaj było tak mało przemówień. Zapraszam do muzeum, gdzie o jedenastej rozpoczną się dalsze uroczystości.
Może przydałby się hymn chociaż odśpiewać.
Dziękuję.
Bez hymnu? No ludzie, no kurczę, uroczystość.
No właśnie, może hymn odśpiewamy. Dobra propozycja.
Zaraz
Panie prezydencie, zaśpiewamy hymn?
Tylko ktoś musi zaintonować na
Dobrze. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Lecki do Poznania, po wszystkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj się no, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Proszę Państwa, ja wam życzenia może zdjęcie spróbuję zrobić tak że bo bo, bo to okrągła rocznica, to będzie za lata. Tak, tak, tego. Nie, myślę, że jak staniemy, to jak tam to wejdzie, to... Przy tablicy, chodzi o, chodzi o tablicę.
Za chwilę będzie tu wszystkie pięknie spełnione. Pod murem. Pod murem postawić. To jest moment, jak wiatr przewieje, prawda?
Rzeczywiście o jedenastej czy idziemy prosto? Za czterdzieści minut. Troszkę chyba bez sensu.
Trzeba zacząć wcześniej.
Trzeba zacząć wcześniej. Po co tyle czekać?
Zrobi pan nam zdjęcie?
Jeszcze, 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 bo jeszcze jest miejsce, to trzeba razem.
Dookoła, dookoła. Chodźcie.
No tak,
Zapraszamy.
Nie wypada.
Tak, tak, tak.
Będzie gdzieś widać? No zaraz gdzieś.
Szanowni Państwo, zapraszamy prosto do muzeum. Myślę, że zaczniemy odrobinę wcześniej niż o jedenastej, także poprosimy, żeby się nie rozchodzić. Skierujmy się w stronę muzeum i zaczniemy tak, jak Państwu się uda dotrzeć spokojnym
Bardzo dziękuję. Coś do wybrania. Bardzo dziękuję jeszcze raz.